Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ironek i pierwszy odcinek z Empire Total War, tak jak wam obiecałem. Nawet nie macie pojęcia, jak się cieszę, że no sporo osób w ankiecie głosowało, żeby pojawiły się materiały z Empire. Chcieliście, żebym również coś opowiadał. Co prawda, no ja się wstydzam majestatu, nie wiem za bardzo co, jakie ciekawostki historyczne chcielibyście usłyszeć, dlatego już na początku pierwszego odcinka powiem tak. Zadawajcie pytania albo piszcie, jakie ciekawostki chcielibyście usłyszeć odnośnie drugiej wojny i tak dalej, a ja będę wybierał jedno pytanie bądź jakiś jeden temat i będę go omawiał w następnym odcinku. Tak będzie prościej, ponieważ będę wiedział, że opowiadam to, co was interesuje, a nie gdzieś tam tematy, które gdzieś nie macie ochoty ich słuchać, tak? Miałem też mówić o podstawach i ogólnie jakieś takie tajniki, triki i w ogóle <laughs> fikimiki. Dlatego rozpoczniemy sobie tak, wiem, spodziewaliście się, Ironek wybierze Prusy, Niemców, Szwabek. No tak, lubię, uwielbiam, o Niemcach też chciałbym dużo opowiadać, dlatego jak najbardziej. Co pierwsze sobie robimy? W ogóle Niemcami najlepiej pójść na początek w empiryzm i utylitaryzm. No my tutaj mamy już to odblokowane, także o tyle fajnie. Ale dlaczego to pierwsze? Ponieważ usprawni wam to szybkość opracowywania kolejnych technologii. Kiedy już to opanujecie, lecimy pierwsze co to pociski kartaczowe, abyśmy mogli produkować nie tylko dwunastofuntówki piechoty, ale również na polu bitwy używać kartaczy, które bardzo nam się przydadzą, kiedy jednak wróg za mocno się do nas zbliży. No aby jednak uniknąć przez niego jakby osaczenia i też walki wręcz. A często jest tak też, że no, nasze działa, kiedy będą na pierwszej linii, no to one pierwsze dostaną niestety po łbie. Dlatego unikniemy tego. Idę sobie w operę, później wybiorę obserwatorium królewskie, ponieważ no, chcę zwiększać prestiż swojego państwa, aby umacniać swoją pozycję na, na, na świecie, a jednocześnie zdobywamy tym popularność, co nam się przyda. Tym bardziej, że stracimy właśnie ją troszeczkę poprzez wybudowanie uniwersytetu, ponieważ jak widzicie mamy minus sześć do zadowolenia, bo żądania reform, podczas gdy będziemy opracowywać nowe technologie, upgrade'ować nasze budynki, nie za bardzo będzie się to podobało, zwłaszcza klasom niższym, dlatego trzeba pamiętać, żeby iść w stronę zwiększania swojej populacji i zadowolenia poddanych, bo z kolejnymi następnymi technologiami opracowywanymi przez naszych zespół badaczy, tak, nasz zespół techni- techników, bym powiedział, no może nie techników, naukowców, o, bardziej, którzy będą głowić się nad nowymi technologiami, aby nasze państwo było dominującym na arenie światowej. No będzie się to spotykało też z niezadowoleniem w niektórych przypadkach, dlatego warto pamiętać o tym, aby upgrade'ować budynki i budować w miasteczkach budynki, które odpowiadają za zadowolenie. No ale dobra. To będzie taki pierwszy odcinek, taki bardziej powiedziałbym Pilotowy. I tak jak mówię, będę czekał na wasze propozycje co do tematyki pytań. Śmiało zadawajcie pytania, tu będzie się dużo działo, dlatego piszcie śmiało. Oczywiście produkuję sobie od razu Indiamany. Może nie aż tak dużą kolejkę, ponieważ nie mamy tu za dużych funduszy. I będę je wysyłał pierwsze co. Chciałem tak kliknąć. Tu, na wybrzeże Kości Słoniowej. Dlaczego? Ktoś powie, już wam mówię, ponieważ kość słoniowa jest w tym momencie najbardziej opłacalnym towarem do handlu, największe zyski nam przyniesie. Jak już jesteśmy w tej zakładce, zaprzyjaźniamy się z zakładką władza. Jak widzicie, flota mm, produ- produkuje, ona nie produkuje. Niestety daje mi same kary do kosztu werbunku. Dlatego my sobie tego gościa możemy wykopać, ale ja od razu wam podpowiem, bierzcie sobie Feliksa Basedowa, ponieważ nie dość, że ma plus jeden do zarządzania flotą, no to jeszcze oczywiście zadowolenie, więc bierzemy sobie typka i ich zamieniamy. Mamy teraz już same bonusy, minus dwa do kosztów werbunku, minus dwa do kosztów utrzymania i plus cztery do szybkości opracowywanych badań, dlatego fajnie. Reszta widzę tutaj jest na dobrym poziomie, dlatego zostawiamy sobie. Jakieś przy okazji handelki. Handelek tak, handelek jest bardzo ważny. Wielka Brytania. Na razie zaproponujemy im tylko umowę handlową. Turkom byśmy też mogli zaproponować. Dobra. No i może jeszcze na razie Saksonia. Saksonia będzie również moim partnerem handlowym. Macie już, matko, jakie skąpiradło. Już by za wszystko chcieli jeszcze pieniądze. Tym samym zwiększamy sobie naszą kwotę, która będzie do naszego skarbczyka lądować z każdą turą. Oczywiście to będzie mój pierwszy cel. Dlaczego? Ponieważ ich protektoratem jest Polska, a tak po prostu Polski zaatakować nie mogę, ponieważ wtrącą się Ruscy, wtrącą się Duńczycy, czyli ich sojusznicy. Dlatego pójdę po rozum do głowy i po prostu zrobię taki myk, że wypowiem wojnę Saksonii, a Saksonię wesprze tylko Polska, więc dwie pieczenie na jednym ogniu. Druga sprawa, czy tam już kolejna, nie wiem, wywalam pikinierów, bo oni są kompletnie mi niepotrzebni. Dom uciech, tak, zadowolenie, także trzeba o tym pamiętać. Warsztat tkacki, gospodarstwa, ponieważ dzięki temu zyskujemy też popularność, zmniejszamy niedobór żywnością, więc również nasi poddani będą zadowoleni. Tutaj mamy siedemdziesiąt dziewięć procent protestantyzmu. Ja wiem, ja szybko mówię, już kto ogląda moje odcinki, to wie, że ja szybko mówię, postaram się zwolnić, po prostu jak najwięcej wiedzy chcę wam przekazać, aby was nie zanudzać, ale jeżeli mówię za szybko, chcecie, żebym mówił wolniej, to śmiało piszcie też w komentarzach, ja się dostosuję. Dbajmy o to, aby w podległych nam regionach panowała, górowała religia, którą mamy jako główną w naszej frakcji, ponieważ to również zapobiega ewentualnym niezadowoleniom i ewentualnym buntom.
Więc warto mieć to na uwadze. Tak jak tu widzicie, już żądania reform, ale my dzięki budynkom, które mają represję, czyli budynki rządowe, jak i budynkom, które zwiększają zadowolenie, mamy populację zadowoloną, więc bardzo dobrze, bunt nam nie grozi. Ta tura no, no, powoli dobiega końca, no, no możemy tutaj jeszcze coś zainwestować, ale no może czy w drogi na razie, czy taki jest sens, czy ja wiem. Na razie nie, zainwestujemy te pieniądze bardziej w to, aby... Tak, średnie armaty też wywalę. One mi tylko teraz generują koszta, chociaż sto dziewiętnaście. Tu sobie zostawimy. Berlin będzie miał więcej możliwości werbunkowych w kolejce, dlatego tu szybciej zrobimy nowe jednostki. Tam będzie tutaj w Królewcu trochę wolniej, więc może sobie to zostawimy, te, te armaty. Reszta, reszta, reszta może zostać. Tutaj ta piechota liniowa też może zostać. Ale zrobimy jeszcze inny myk. Ponieważ no, przez teren Polski wojskiem nie przejdę. Nie, brygi są lepsze. Tak, pamiętajcie, brygi są lepsze. Czemu to porównacie sobie siłę ognia? Ma większą slup, ale szybciej pada. Ja zauważyłem, że lepiej mi się walczy brygami. Jakoś tak. No i zresztą no przyjemniej mi się gra jakoś brygami. Nie wiem. Jeżeli będziecie chcieli, to róbcie slupy. Ja wolę brygi. Nie wiem. To już kwestia, to nie jest jakiś tam trik, że o, to musicie robić, żeby wygrać. Nie, po prostu jakoś mi tak lepiej te brygi się robi. Mi się wydają bardziej efektywne. Może w niektórych bitwach dlatego, że po prostu slupy padały jak muchy, a, a brygi gdzieś tam się jednak trzymały w szyku. Mało gram bitwy morskie, ponieważ dla mnie to jest taka strata czasu, bardziej to daję na automat. Ale jeżeli macie jakieś fajne taktyki, no to oczywiście podzielcie się również w komentarzu. Dlaczego zrobiłem tutaj statek? Ponieważ chcę te wojska drogą morską przedostać do Berlina, żebyśmy tu jakąś już początkową armię mieli. No cóż, ja będę przewijał, przepuszczał kolejki na, na nie nagrywając ich, ponieważ no strata czasu przewijania przez was, nic się tam nie będzie działo, jak się coś będzie działo, to będę wam mówił. Nie traćmy czasu w materiale, po prostu widzimy się w kolejnej turze. Nie powiedziałem wam w sumie o celach naszej kampanii. Wybrałem światową dominację, czyli do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku musimy podbić i utrzymać czterdzieści regionów. W tym nie możemy stracić Berlina. Także to jest ważne. A, nie zdążyłem przeczytać, kto wypowiadał wojnę, no ale pewnie Austria Polsce, bo oni się w pierwszej kolejności zawsze piorą. Dla mnie to lepiej, niech się osłabiają. W sumie dajcie mi te działa, dajcie mi tą jazdę.
Dobra. I tutaj tak, tutaj mógłbym... Nie, szkoda mi pieniędzy na razie na pałac cesarski. On zwiększyłby możliwości werbunkowe dla mnie, ale na razie aż tak mi się nie śpieszy. Ale jak najbardziej sobie stworzymy dodatkową piechotę i jeszcze jeden pułk jazdy. Zawsze w jednej armii mam trzy pułki konne, dlatego tym schematem pójdziemy i nagrywając tę kampanię. Przy okazji zobaczycie jakąś tam moją taktykę. Może wam się spodoba i będziecie się na niej wzorować. Może wam się nie spodoba. Będę chciał przejąć Gdańsk, dlatego patrzę, czy poziom religii protestanckiej, czyli głównej religii w moim kraju, tak w Prusach, tutaj jest na wysokim poziomie. Widzę, że pięćdziesiąt pięć procent, dlatego idziemy w region polski. Tu jest zero, trzeba już podburzać trochę ludność, żebyśmy później, kiedy zdobędziemy ten region, utrzymali go, bo liczę się z tym, że będziemy musieli zwalczyć jakiś bunt. Nie uda nam się i nigdy się mi nie udało uspokoić mieszkańców zaraz po zdobyciu. Zawsze mam chociaż jeden bunt, mimo że tutaj mam wskaźnik protestantyzmu powiedzmy na poziomie minimum pięćdziesiąt procent, ale wierzcie mi, że to wtedy jest tylko jeden bunt, a nie na przykład dwa. Nie musimy za długo w tym regionie trzymać naszych wojsk, nie mamy ich w szachu, że nie możemy ich ruszyć. Także no, to jest ważny element, żeby też o to zadbać, ponieważ to będzie działać na waszą korzyść. Zostało mi sześć tysięcy sztuk złota. Tutaj mamy jednostki, które sobie robimy. Tu też jakieś tam będę robił, nie, nie przeczę, ponieważ stąd będziemy musieli się w razie czego bronić. No, kampania wymaga od nas jednak zarobku na turę, więc nie mogę sobie pozwolić na jakieś większe armie, a tym bardziej na większą ilość armii, dlatego postaramy się załatwić sprawę jedną armią. Dlatego mam nadzieję, że uda mi się pokonać Saksonię i Polskę, zanim ewentualnie Austria wypowie mi wojnę, bo ona prędzej czy później to zrobi. Choćbyście nie wiem w jakich kontaktach z nią byli, ja byłem w stosunkach przyjacielskich i też mi Austria prędzej czy później wypowiadała wojnę, tym bardziej, że jak widzicie już jest niechęć. Postaramy się to na razie załagodzić małym tutaj traktatem o wymianie handlowej. Zobaczymy, co mi z tego przyjdzie. pięć dziewięćset, także nie jest źle. Indiamany się będą budować. No dużo mi pomoże i wam też wysyłanie okrętów Indiaman na szlaki handlowe, ponieważ dodatkowa pula pieniążków do waszego skarbca. Wasi partnerzy im dłużej, tym więcej tych towarów będą brali, czyli wasze zyski będą tylko rosły. Dlatego warto się nad tym zastanowić, skupić i jednak zrobić tak, jak pokazuję. Oczywiście, no zrobicie jak będziecie chcieli, ale to jest bardzo pomocna wskazówka. W tej turze nie zrobimy nic, dlatego myślę, że po prostu przejdziemy dalej i zobaczymy, co przyniesie kolejna tura.
Sojusz Austria-Holandia zerwany. Uuu, to komuś wypowiedzieli wojnę i to ostro. My mamy pociski kartaczowe opracowane. Następna automatycznie technologia będzie opracowana ulepszone granaty, ale ja tego nie chcę, więc od razu zmieniam na bagnet tulejowy. Dlaczego? Ponieważ bagnet szpuntowy działa jak pika do muszkietu, więc wasze wojska, kiedy będą musiały walczyć na bagnety, kiedy je nałożą, już tych bagnetów nie wyjmą. To był jak korek do butelki. Puh! Nakładam, a właściwie wkładam lufę i już go wyjąć nie można w czasie bitwy, więc już później nie będziecie mogli strzelać. Bagnet tulejowy będzie nakładany na bagnet, na, na muszkiet, dzięki czemu będziecie mogli walczyć wręcz i prowadzić ostrzał, kiedy tylko będziecie chcieli, więc ta technologia jest następną, jaką chcę opracować. A my tymczasem oczywiście fabrykę uzbrojenia budujemy i w Królewcu, i w Berlinie. Jednocześnie tutaj budujemy operę. No tutaj jeszcze bym się powstrzymał z budową, no jak się nazywał ten budynek? Pałacu Królewskiego. Pałacu Cesarskiego, w tym momencie Pałac Królewski mamy, tak. Ja zawsze zapominam, bo to są różne rodzaje tych budynków. Pałac Gubernatora, Pałac Królewski, później jest gmach i, i tak dalej, i tak dalej, więc czasami już się gubię w nazwach tych budynków, no ale mniejsza o nazwę, wiadomo jaką ma spełniać funkcję. Tak, teraz Polska z Austrią się biją, to pewnie w tamtym rozdaniu chodziło o Hiszpanię i Holandię. Podejrzewam, że spauzujecie sobie i będziecie to wiedzieć. Ja pewnie też tak zrobię. Ale dobra. <clears throat> Płyniemy, wyjmujemy sobie te wojska i zapraszam. Więc tak, mamy trzy pułki konne, dwa, cztery, sześć, osiem pułków piechoty, dziewięć, dziesięć, jedenaście, to jest tyle, ile chcę. Będzie pięć pułków artylerii i mamy armię gotową. Tak, takie mam rozdanie. jedenaście pułków piechoty, trzy pułki konne, pięć pułków artylerii i generał, dowódca, który gdzieś tam będzie w ryzach to całe wojsko trzymał. Tutaj w sumie um, hmm, jakiś taki punkt zaczepny byśmy mieli. Może zrobimy tak. Jakieś wojsko do zdobycia Gdańska oraz wojsko, które później będzie trzymało w ryzach yy, spokój i porządek, czyli milicję, najlepsza, jeżeli chodzi o później no, garnizon, który będzie bronił waszego regionu. A jak z fabryką uzbrojenia nam się wybuduje, to jeszcze dorzucimy jakieś dwunastofuntówki, może z jeden, dwa pułki, tak na wszelki wypadek. A tymczasem, no cóż, polecimy szybko dalej, bo nie ma sensu tutaj zwlekać, bo najtrudniejszy, naj, no właściwie najtrudniejszy, najnudniejszy jest ten początek, nie oszukujmy się. Dlatego szybko sobie polecimy, aby działa się tu wartka akcja. Widzimy się w kolejnej turze.
Dobra, zobaczmy sobie, co tam. Państwo pokonane. Rosjanie zdobyli Krym. Mamy nowo wybudowane budyneczki, czyli tutaj tak, możemy teraz wybudować teatr. Dokładnie. No i na razie technologia nie pozwala nam rozwinąć warsztatu tkackiego, ale na techno- opracowywanie technologii przemysłowych przyjdzie czas. O, możemy zbudować obserwatorium królewskie. No i teraz zobaczcie, Wielka Opera daje wam plus trzy do zadowolenia. Tak, mówiłem, że zadowolenie jest ważne, ale zobaczcie, co daje wam Obserwatorium Królewskie. Nie tylko zadowolenie, może o jeden punkt niższe, ale tworzy wam dżentelmenów, pomaga tworzyć nowych dżentelmenów, którzy przyspieszą opracowywanie technologii. Budynek sam w sobie zwiększa szybkość opracowywania technologii, no i jednocześnie zwiększacie prestiż państwa. Dlatego ja zawsze jestem za Obserwatorium Królewskim, niniejszym to też budujemy. Pierwszy Indiaman nam się powinien wybudować i jest. No i już nie zwlekając wysyłam go w podróż. My sobie przeszpiegujemy tutaj, co się dzieje.
Ungesehen, ungehört.
Jak tam, jak tam w ogóle, czy Austriacy się będą prali tu z Polakami. Bardzo by mnie to ucieszyło, jakby Polacy właśnie tracili na, na wojsku. dziesięć punktów do wojska, Austria ma siedemnaście. Dobra, my na razie mamy szesnaście, jesteśmy troszeczkę słabsi, ale to tylko liczby. Liczy się hart ducha naszych niemieckich żołnierzy. Tak, tak, zaraz coś powie Ironek. Ty Niemczaku. No, lubię ogólnie technologię, myśl techniczną niemiecką lubię, ale od razu prostuję, nie pochwalam i nie podobała mi się polityka, jaką prowadzili naziści. Tak, nie pochwalam tego, jestem tego totalnym przeciwnikiem, ale nie powiecie, że myśl techniczną nie mieli naprawdę dobrze rozwiniętej. Dobrze, że im nie posłużyła do, do zwycięstw, bo i tak sporo ofiar przez nich było, ale sama myśl techniczna, sama technologia, no powie, przyznacie szczerze, że budziła podziw. Więc naprawdę ich inżynierowie dopracowywali <clears throat> sprzęt do najwyższej jakości. No, ale notabene, nie oszukujmy się, to też Niemców zgubiło, ponieważ oni doszlifowywali swoje pojazdy pancerne i myśl techniczną do tak zwanej linijki, ale Rosjanie wypuszczali taśmowo pojazdy, swoje uzbrojenie. Miało nie być piękne, miało być skuteczne i miało siać spustoszenie na polu bitwy. Dlatego to był jeden z elementów, który zgubił Rzeszę Niemiecką. No, dla na szczęście oczywiście. No ale Nie zawsze w takim razie perfekcja się opłaca. Więc ja nie dążę do perfekcji moich materiałów i tak cieszę się, że widzów przybywa, przybywa lajków, przybywa, przybywa waszych pochwalnych komentarzy, dlatego mam nadzieję, że i pod tym materiałem się one pojawią. Przelecimy szybko tury, żeby już w następnym odcinku móc wypowiadać wojny, dlatego szybciutko lecimy z kolejną turą. Dobra, admiralicja wybudowana, no ale i tak na razie nie produkujemy żadnej floty wojennej. Czy coś możemy tutaj jeszcze zrobić? Tak, może w Berlinie, Berlin umocnimy pierścieniem murów. Polacy, widzę, chcą mi wykraść technologię, więc ja się moim hulakom cofnę. W razie czego będziemy musieli niestety tego dżentelmena stuknąć, ale mam nadzieję, że uda się to zrobić bezszelestnie, ponieważ każda nieudana próba niestety stawia was w złym świetle wobec przeciwnego państwa. To jeżeli ktoś nie wiedział, to już wie. Jeszcze jedna tura, aby wybudować fabrykę uzbrojenia, dlatego tak, tak jak mówicie, lecimy dalej. Dobra, bagnety tulejowe, ale już nie bierzemy pod uwagę karabinów. Teraz idziemy troszeczkę w naszą ekonomię. Na początek grunty gromadzkie, czyli usprawnienie naszych gospodarstw rolnych, rozwijanie się, które, dzięki któremu zwiększymy żywność, zwiększymy poziom żywności, zmniejszymy zagrożenie niedoborem żywności, głodem, co też wpłynie pozytywnie na naszych poddanych. Widzę, że ty się zbliżasz tutaj, spróbujemy, no. No i agent wykryty, czyli to już wzbudza niepokój Polski. Już nie jestem dla nich przyjacielem, żebym powiedział. Już nie jesteśmy neutralni. Powoli będzie to wpływało na niechęć wobec naszego narodu. No ale my i tak mamy wobec nich swoje plany, także ja się tym nie przejmuję. Tak, tutaj też obserwatorium królewskie. Tutaj, jak obiecałem, zrobimy sobie z dwa pułki artylerii i tu zrobimy trzy. A co za tym idzie, wypełnimy ostatnie trzy luki w naszym dwudziestoosobowym składzie armijnym i będziemy mogli w kolejnej turze wypowiedzieć wojnę. Dobra, nie pozostaje nam nic innego, jak tutaj sobie przejrzeć tylko naszą najnowszą prasę. Sabaudia pokonana, Francuzi pewnie, tak. Ale ostatnim razem, kiedy grałem kampanię, to Sabaudia się zbuntowała i odbiła region. Tym samym powstał z powrotem naród Sabaudii, więc w ogóle naród Sabaudii. Nawet nie było takiego narodu, no, Sabaudia. No nieważne. Tak czy siak, to i tak są dzisiaj już tereny francuskie, więc...
Zu euren Diensten.
Gdzie jest ten... A, uciekł gentleman, dobra. No to my idziemy sobie przyszpiegować, chociaż już teraz to nie ma większego sensu, więc spróbujemy go jeszcze sobie tutaj stuknąć.
Was wünscht Ein Mysterium
Dobra, nie udało się. Uciekamy. I my niniejszym możemy wypowiedzieć wojnę. Tu zrobimy sobie już pułki milicji, które będą w podbitym regionie stacjonować, a my będziemy mogli armią pójść dalej. Nie zostawimy regionu bez opieki, ponieważ to będzie groziło buntami, zwłaszcza świeżo podbity region. Jest duża szansa, że się nam zbuntuje. Dlatego w kolejnym materiale wypowiadamy wojnę Saksonii, a co za tym idzie, wybucha wojna między Niemcami a Polską. Na ten materiał już wam ser-, Was serdecznie zapraszam. Oczywiście, jeżeli materiał Wam się podobał, cieszycie się, że kampania w końcu nadeszła, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o komentarzach z tematyką bądź pytaniami, jakie chcielibyście, abym omówił, odpowiedział na nie, omówił jakiś temat, który Was interesuje odnośnie tam drugiej wojny i tak dalej. Zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrybowania kanału, no i przede wszystkim jeszcze raz zachęcam do pozostawienia łapki w górę, ponieważ dla mnie to motywacja, że projekt Wam się podoba i mogę te materiały nagrywać dalej. Z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć!